Wilczak czechosłowacki to pies, który wyglądem przypomina wilka. Jednak według FCI, czyli Międzynarodowej Federacji Kynologicznej, zalicza się go do grupy pierwszej owczarków i innych psów pasterskich z wyłączeniem szwajcarskich psów do bydła. Rasa ta stworzona została na potrzeby wojska i jej głównym zadaniem była ochrona granic państwa. Pies ten pochodzi z Czechosłowacji, jednak patronem po podziale państw jest Słowacja. Historia tej rasy budzi spore zainteresowanie. Wilk kojarzy nam się z dzikim zwierzęciem, które raczej żyje swobodnie w naturze niż stale przebywa z ludźmi. Wilczak czechosłowacki powstał dzięki połączeniu wilka karpackiego z owczarkiem niemieckim. Rasa ta miała swój początek dopiero w 1955 roku, a inicjatorem był Karl Harl. Poprowadził on eksperyment, łącząc te dwie wymienione wyżej rasy, by uzyskać psa o jak najlepszej wytrzymałości, odporności, jak i wyglądzie, który miał być najbliżej zbliżony do wilka. Zatem pierwszy miot, jak podają dane, pojawił się na świecie 26 kwietnia 1995 roku w wojskowej stacji badawczej w Libejowicach na terenie Czech. Cztery pierwsze linie hodowlane tworzyły wilki Argo, Sarik i Brita oraz specjalnie wyselekcjonowane wilczaste owczarki niemieckie. Eksperyment zakończono w roku 1965, a pozytywne wyniki dały początek nowej rasie. Karel Harl opracował dokładny wzorzec rasy w 1966 roku. Jednak oficjalnie rasa została zatwierdzona przez FCI dopiero w 1999 roku. Wilczak idealnie nadawał się do pracy w wojsku, jednak pojawił się jeden problem. Przywiązywał się on tylko do jednego właściciela. Każda zmiana przewodnika wiązała się z powtarzaniem przez psa na nowo szkolenia. Warto dodać, że obowiązkowa służba wojskowa trwała zaledwie 2 lata. Później pies znowu pracował z kimś innym. Obecnie jest to pies, który zyskał ogromną popularność wśród zwykłych właścicieli, którzy cenią sobie jego bezwarunkową wierność i inteligencję. O wyglądzie nie muszę dużo mówić. Znacząco przypomina wilka nie tylko swoim umaszczeniem, ale również sposobem poruszania się i budową ciała. Jest wysoki, z kwadratową sylwetką, a jego oczy są małe, o jasnej bursztynowej barwie i przenikliwe. Kończyny są długie, suche, umięśnione, proste i równoległe. Łapy prowadzone bardzo nisko nad ziemią, głowa niesiona nisko. W stepie występuje tak zwany inochód, czyli stawianie jednocześnie obu nóg prawych oraz lewych. Ogon jest długi, owłosiony i osadzony wysoko. Głowa w kształcie klina proporcjonalna do budowy ciała, bez bruzdy czołowej. Szczęki są mocne, z przylegającymi wargami, zgryz nożycowy lub cęgowy. Uszy dość krótkie, trójkątne, stojące, mocne, ale cienkie. Nos zawsze czarny i owalny. Umaszczenie zgodne ze wzorcem FCI to szaro-żółte do srebrzystego, Oraz ciemnoszary z charakterystyczną jasną maską, która obejmuje boki kufy i policzki. Jasna sierść na piersi i dolnej stronie szyi. Wilczaki słyną ze swojej niezależności, nieufności, ale również są wytrzymałe, szybko się regenerują. Uważa się, że jest to pies wszechstronnie użytkowy, jednak najlepiej sprawdza się w tropieniu i biegach. Wysokość w kłębie wynosi u psów minimum 65 cm, natomiast u suk jest ona mniejsza i wynosi minimum 60. Waga samca waha się między 26 a 40 kg, natomiast u suki od 20 do 30 kg. Jaki więc jest naprawdę wilczak czechosłowacki? Jak już wcześniej wspomniałam, należy on do grupy psów pasterskich. Znajduje się tam ze względu na swoje pochodzenie. Jednak świetnie sprawdza się jako pies użytkowy oraz ma silny instynkt myśliwski. Wspomniałam również o jego szybkiej regeneracji. Zrobiono test, w którym zarówno wilczak czechosłowacki, jak i owczarek niemiecki wzięli udział w 100-kilometrowym biegu. Owczarek niemiecki na regenerację po tym wysiłku potrzebował od 12 do 24 godzin odpoczynku. Natomiast wilczakowi starczyły tylko 4 godziny. Jest różnica, prawda? Pies tej rasy niezbyt radzi sobie ze sportami, które wymagają od niego ścisłego posłuszeństwa. Jest to pies niezależny i samodzielny, choć uważa się, że spokojnie może pełnić rolę psa towarzysza lub obronnego. Rozważając posiadanie tego psa, trzeba brać pod uwagę to, że ich natura pochodzi od wilka. Są nieufne i podejrzliwe wobec obcych. Te zachowania często błędnie mylone są z lękliwością, jednak są od niej dalekie. Wilczaki są odważne i zawsze gotowe stanąć do walki. Wspomniałam też o wierności tego psa. Niezwykle mocno przywiązuje się on do właściciela. Dla najmłodszych członków rodziny jest wyrozumiały i tolerancyjny. Raczej traktuje dzieci z delikatnością i jest wobec nich opiekuńczy. Jednak wymaga on świadomego opiekuna, doświadczonego i obeznanego, jak powinno wyglądać szkolenie i socjalizacja takiego psa. Opiekun musi mieć silną osobowość i odgrywać rolę przywódcy całego stada. Wilczak czechosłowacki jest niezwykle aktywnym psem, nie tylko pod względem fizycznym, ale również intelektualnym. Idealnie sprawdzą się długie spacery, bieg przy nodze lub przy rowerze. Inną świetną aktywnością jest tropienie, z którym wilczaki sobie świetnie radzą. Mają niezwykle wyostrzone zmysły, świetną orientację w terenie i zdolność samodzielnego podejmowania decyzji. Te wszystkie rzeczy tworzą psa idealnego właśnie do tropienia, szczególnie w trudnych warunkach, lawinach, terenach górskich, gęstym lesie czy gruzowiskach. Socjalizacja tego psa w mieście może być problematyczna. Mieszkania nie są odpowiednie dla tej rasy. Potrzebuje on wielu pozytywnych bodźców już od szczeniaka i prawidłowo przeprowadzonego szkolenia, by móc wykorzystać jego cały potencjał. Niestety wiele osób widzi w nim wilka, którego chcą posiadać i jest to zachcianka, która później może okazać się problemem ze względu na osobowość i wymagalność tej rasy. Dlatego należy zawsze przy wyborze psa podejmować decyzję ostrożnie i odpowiedzialnie. Pies jest członkiem rodziny przez kilkanaście lat, a nie ładnie wyglądającą ozdobą. Ma swoje potrzeby i predyspozycje, które trzeba spełniać, tak by zarówno pies i właściciel odczuwali satysfakcję ze wspólnego kontaktu ze sobą. Zaniedbania od szczeniaka mogą wpłynąć na problemy behawioralne i pies może wykazywać agresję, lękliwość, a nawet depresję. Tak, psy również mogą chorować na depresję. Jak wygląda depresja u psa? Depresja tak naprawdę może dotyczyć każdego psa niezależnie od rasy. Objawia się tym, że pies ma mało energii, brak apetytu, nie interesuje się zabawą, jego ogon jest podkulony lub zwisający, jest wycofany, senny, a jego oczy są smutne. Depresja u psa może wywołać brak poczucia bezpieczeństwa, słaba więź z człowiekiem, brak zainteresowania przez właściciela, mała dawka aktywności fizycznej, brak węszenia, żucia, szarpania czy zabawy. Należy podkreślić, że każdy pies jest inny, nie każdy symptom, jak i przyczyna mogą występować łącznie. Jednak gdy zauważymy jakieś symptomy u psa, należy zasięgnąć porady weterynarza bądź behawiorysty, a sami musimy poświęcić psu więcej czasu, wykorzystując jego naturalne zdolności i predyspozycje. Właściciel musi okazać psu miłość, dać poczucie bezpieczeństwa, wychodzić z nim na dłuższe spacery, bawić się czy trenować. W psiej depresji stosuje się również lekarstwa podobne do tych, które zażywają ludzie. Jednak obciążają one bardzo wątrobę i zanim podejmie się decyzję o takim leczeniu, należy spróbować wszystkiego, by uniknąć farmakoterapii. Wróćmy jednak do wilczaka czechosłowackiego. Wilczaki dobrze się czują na dużych posesjach, gdzie mogą się wybiegać. Nie nadaje się również do domu, gdzie mieszkają koty czy inne gryzonie, a nawet psy, gdyż łatwo mogą stać się jego łupem. Problemem tutaj jest właśnie jego silny instynkt łowiecki. Należy psa już od szczeniaka przyzwyczajać do mniejszych zwierząt, jednak nigdy nie uzyskamy gwarancji ich pewnego bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o pożywienie, to toleruję wszystkie pokarmy, które są przeznaczone dla psa. Oczywiście nigdy nie polecam żadnych marketówek dla psów, ale dobrej jakości karmę. Jednak wilczak czechosłowacki najbardziej preferuje metodę żywienia barf, czyli surowe mięso z odpowiednią suplementacją. Pielęgnacja sierści nie jest jakoś szczególnie trudna, jednak należy wyczesywać psa w okresie linienia. Dodam jeszcze, że sierść tego psa ma właściwości samoczyszczące. Mówiąc o wilczaku, należy wspomnieć również o jego niebywałym zdrowiu. Aż do późnej starości zachowuje on swoją aktywność. Jest odporny na niekorzystne warunki atmosferyczne. Jak u większości większych ras może wystąpić u niego dysplazja stawów biodrowych. Dodatkowo występuje karłowatość lub alergie pokarmowe.
Jednak ryzyko poważnych chorób jest mało prawdopodobne. Podsumowując, wilczak czechosłowacki to piękny pies przypominający wilka. Cechuje go wierność do przewodnika oraz dzika natura. Osoby niezbyt pewne siebie nie będą odpowiednie na właściciela tej rasy. Wilczaki potrzebują dominującego, odpowiedzialnego towarzysza, który zapewni im odpowiednią aktywność zarówno fizyczną, jak i psychiczną. Są to psy niezwykle wytrzymałe, aktywne, odporne i zdrowe. Bywają dominujące, a szkolenie ich może przysparzać problem ze względu na ich niezależność i samodzielność.